Moi drodzy, informacja z ostatniej chwili, wywiad z panią Marianną Schreiber jest o walce, ale Gochy nie ma.
Nie, z ostatniej chwili dowiadujemy się, że policja zatrzymała panią Małgosię, nie wiemy, o co chodzi, zaraz będziemy wszystko wyjaśniać. Będziemy zaraz w stałym kontakcie, będziemy chcieć pomóc Małgosi, nie wiemy na razie, o co chodzi, więc sam tyle, co się skończyło ważenie, dostałem tyle informacji teraz na SMS-a dostałem, że
Macie filmik. Macie filmik, widzicie wszystko. Chciałem dorwać Mariannę, usłyszeć jej reakcję, ale ona pojechała na komendę odbijać Gochę.
Wiecie co? Ogromny błąd. Ogromny błąd ze strony, bo to no trochę zajeżdża to taką sprawą polityczną, jest to pokazówka i tak dalej.
Footballteam.pl. Darmowa przeglądarkowa gra w formie menadżera piłkarskiego. Stwórz i rozwijaj swojego zawodnika. Zdobywaj i kraftuj przedmioty. Trenuj, otwieraj paczki lub handluj nimi, zgarniając walutę potrzebną na boost dla twojej postaci. Załóż swój klub, ulepszaj stadion i pnij się na szczyt piłkarskiego świata, rywalizując w piłkarskich ligach online. A w przerwach od treningu kolekcjonuj karty zawodników, zbuduj silną talię i stocz pojedynki z innymi graczami. Dołącz do nas już teraz i zgarnij bonus powitalny.
Ale tak po ludzku to jest bardzo duży błąd. Bo jak zapewne wiecie, ja nie przepadam za rodziną Zwierzyńskich, za Magicalami tak w skrócie, ale jeśli ta kobieta nie siedzi na melinie, nie pije wódki na streamach, tylko robi cokolwiek innego, żeby być jednym członkiem więcej społeczeństwa, to czy tobie się te freak fighty podobają, czy nie, to tam jest osobna para kaloszy. Ona się nie prezentowała w ostatnich tygodniach ze złej strony i szczerze nawet jak widziałem, bo widziałem taki wycinek, jak ona podbiła do Marianny Schreiber po tym jak gruchnęła ta informacja, że Marianna rozstała się z mężem, tam jej chyba jakiegoś misia wręczyła, ją przytuliła i powiedziała parę miłych słów, to ja dobre zdanie mam na ten temat, nie? To w porządku jest moim zdaniem. Fajnie się zachowała i tak szczerze, no to jest... Gocha chyba pierwszy raz w swoim życiu nie stacza się i przed możliwie, no może najważniejszym zarobkiem, jaki mogła osiągnąć w swojej sytuacji, ją ściągają. Bo czy coś by to zmieniło, jakby ją zatrzymali pojutrze, po walce? Nic by to nie zmieniło. Czy Gocha jest podejrzana o prowadzenie zorganizowanej grupy przestępczej o charakterze zbrojnym i przemyt 40 ton kokainy z Kolumbii do Polski? Nie. Nie odrobiła prac społecznych. Prace społeczne w tym kraju to jest niby kara, ale czy to do końca jest kara? No nie wiem. Bo koniec końców każą ci zamiatać jakiś chodnik albo pracować w jakimś zoo. I ja wiem po swoich kolegach, którzy za zabójki na ulicy, zabicie się na ulicy z innymi ludźmi, dostawali prace społeczne i wiem z pierwszej ręki, że tak powiem, jak to wygląda. Że idziesz na te prace społeczne albo dajesz tam stówkę i ci chłop wypisuje, albo przenosisz flaszkę, albo siedzisz i nic nie robisz. Więc no nie wiem, może gdzie indziej jest to jakoś mocniej egzekwowane. Oczywiście jest naganne to, że miała wykonać pracę społeczną i ich nie wykonała, ale myślę, że można ją było ukarać za 2 dni, a nie dzień przed walką. Jeśli tak jak mówię, ja nie jestem osobą, która jakoś super z nimi sympatyzuje, ale ja sam zauważam zmianę w jej w życiu, tak? Więc fatalne, fatalne to jest. Moim zdaniem jest to fatalne. I co? Ja nie wiem, ile Gosia dostanie za tą walkę, ale powiedzmy, że dostanie 50 tysięcy złotych. Czy to jest dużo? Podejrzewam, że dla takiej osoby jak ona to jest niewyobrażalna kwota. To jest niesamowicie duża kwota. Jeśli te pieniądze dalej by jej pomogły w wyjściu z nałogu, z wyjścia na prostą, żeby już te demony przeszłości nie wracały i na pewno by jej ten hajs pomógł. A tak dostała aferę, nie zarobi. Wiesz, bo to fatalne to jest po prostu. Abstrahując, stary, abstrahując od tego, że ja o Cloucie mam bardzo złe zdanie, bardzo ich nie szanuję i tak dalej, ale mi autentycznie jest żal Gochy w tym momencie, nie? No. Ogólnie jak masz mało H, to spoko, stówka i tyle. Ale jak masz rok, 3, to pizda jest i jak robol się robi. Okej. Nie rozumiem. Nie rozumiem. Ja bym chciał w końcu, żeby to państwo rzeczywiście było silne wobec silnych i dało sobie spokój z 60-letnimi paniami czy 50-letnimi paniami, które właśnie wychodzą z nałogów, zmieniają swoje życie i wychodzą po prostu na prostą. Takich ludzi się powinno wspierać, żeby jak najmniej było takich Małgorzat Zwierzyńskich sprzed paru lat, a jak już niestety coś takiego się wydarzy, to żeby wychodzili na prostą. Cztery suki podjechały pod Gosię Magical, żeby ją ukarać dzień przed walką, której by zarobiła pieniądze. Podejrzewam, że to jest jej jedyne zajęcie, które może spieniężyć. A potem zorganizowane grupy przestępcze wyłudzają waty, wyłudzają VAT, wyłudzają dotacje, krzywdzą ludzi i tam kurwa żaden policjant nie podjedzie. Ale po 50-letnią Gochę Magical musi przyjechać 50 policjantów. No, dobra, zobaczę tą Mariannę. Gosia Magical zatrzymana. Walki z Gosią Magical nie będzie. Gosia została dziś podczas media treningu Clout MMA zabrana. Jesteśmy na komisariacie policji w Łodzi i próbujemy się czegokolwiek dowiedzieć razem z organizatorami i synem Gosi. Abstrahując od tego, że ci ludzie są niepoważni, nie? Ten Clout to do dupy. Ja nawet nie wiem, na co patrzę, stary. Dla mnie Marianna Schreiber jest tak abstrakcyjną osobą i wszystko, co robi, że ja nie jestem w stanie tego traktować na poważnie. Myślę, że to jest jakiś mem, gag, ja nie wiem, to Kurwa, Bareja by czegoś tego nie napisał. Przyszedł jakiś kurwa pan Kalafiorek z transparentem oddajcie Gochę. Stoi obecna żona ministra, byłego ministra i posła na Sejm obecnej kadencji. W spodenkach, kurwa, w spodenkach z wyjścia do walki, pewnie z media treningu, w jakiejś tutaj, w jakiejś kurtce narzuconej, gołe nogi i apeluje o to, żeby oddali, żeby wypuścili z komisariatu, no w sumie prawomocnie skazaną <laughs> na prace społeczne. To mi się w głowie nie mieści, ty. No i jest jeszcze młody Magical, no ale to nie jest jakby, nie wiem, kurwa. Żona posła przyszła z panem Kalafiorkiem odbijać więźniów z komisariatu policji Komendy Miejskiej w Łodzi.
Słuchajcie, jesteśmy po media treningu. Kobieta, 50-letnia kobieta, Małgorzata Zwierzyńska, Goha Magical, została zabrana.
Okej, tu widać to.
Zabrały te osoby ją zabrały ją z Atlas Areny po różnych komisariatach. Ktoś zadzwonił na telefon jej syna Łukasza. Łukasz, powiedz, co ten ktoś ci przekazał.
Że zatrzymali moją mamę.
Trzymana na okres 45 dni.
Pane, że numer telefonu tu jest.
A za co?
Nie chcieli udzielić więcej informacji. Powiedzieli, że nie ma możliwości spotkania się syna z mamą, dlatego przyjechaliśmy tutaj, zaraz będziemy tutaj wchodzić i próbować działać po prostu, no. Chcemy po prostu pomóc. Chcemy po prostu pomóc.
No ale wiesz, Marianna, tak, ja nie wiem, ty... Ona jest... Jak ty chcesz pomóc? Tak w dużym skrócie, jak ty chcesz, kurwa, pomóc? Jesteś jej adwokatem? Nie. Jesteś w ogóle adwokatem? No nie. Co przyjdziesz i powiesz, że jesteś żołnierzem <laughs> Armii Polskiej po przeszkoleniu 12-dniowym i że proszę wypuścić, bo jutro jest walka, jakby o co tu chodzi? To co, lalunka na zastępstwo? Nie no, kurwa, daj spokój. Nie, to jest wszystko abstrakcyjne, nie? Ja nie jestem w stanie wyczuć tej Marianny, ja nie wiem, o co tu chodzi. W kurwę nie jestem w stanie wyczuć. Ja bardzo często mam takie przemyślenia, bo ktoś musi być pierdolnięty w tym wszystkim, nie? Bo jak widzę osoby pokroju Marianny Schreiber, no i tak na pierwszy rzut oka ona bardzo płytko, mało inteligentnie, mega dziwnie, wręcz spierdolenie się zachowuje. Są dwie możliwości. Albo jestem zbyt inteligentny na ten świat, tylko też jest pytanie, czy nie jestem w tym momencie egocentrykiem, jakimś megalomanem. Albo jestem zbyt inteligentny, że ja takich rzeczy po prostu nie kupuję, dla mnie są spierdolone, dziwne i mnie odrzucają. Więc albo jestem zbyt inteligentny i tak dalej, albo jestem spierdolony. I po prostu rzeczy, które mi się nie mieszczą w głowie, nie mieszczą mi się w głowie, bo to ja jestem zjebany. No. Tak, to też jest śmieszne, że Gocha odpierdoli więcej wyroków niż te wszystkie prawilniaki z tych federacji freakfightowych, nie?
Na terapii już od paru lat, odkąd zniknął tata.
Robię, bo to kocham, dopiero potem przyjdzie kasa. Wiem, że nieraz pomyślałeś, czy jaki to banan, czy zmianówka ze studiami, klej na oczach zapierdalał.